Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Tu Patryk Gilewicz.
Madam.
Witamy was w...
C O D O D V E A D.
Normalnie
Normalnie hitem w mediach społecznościowych ostatnio stało się ogłoszenie pokoju do wynajęcia w Katowicach. Katowice, zróbcie hałas!
Katowice.
Ogłoszenie pojawiło się na jednym z portali i wywołało wiele komentarzy, głównie z powodu na fakt, że pokój znajduje się w szafie.
Mhm, dokładnie tak. Za sześćset złotych miesięcznie mm, możecie wynająć pokój, w skład którego wchodzi rozkładany tapczan, półki i szafa na ubrania.
O, no to nie jest źle.
No to jest, nie, jak moim zdaniem, to właściwie co jeszcze chcesz w pokoju więcej? Może niektórzy mają jeszcze, nie wiem, chcieliby okno. No sorry, no to już to jest trochę too much.
To jest dopłata.
Okna nie ma, okna nie ma.
Witam, mam w ofercie mały pokoik do wynajęcia. Nie pobieram kaucji, a pokój ze wszystkim plus Wi-Fi jest za kwotę sześćset złotych miesiąc. Myślę, że dla kogoś, kto pracuje i przychodzi się przespać, to dobra oferta.
Jakby <laughs> kogoś, kto pracuje, czyli wyobrażenie osoby pracującej, jakby cały dzień pracuje w kopalni i wraca na pięć godzin, od razu wchodzi i kładzie się.
Później i zasypia, tak.
Tak, i wstaje i znowu, nie? Jakby tak to wygląda, tak to wygląda.
Wychodzi tak, jak w Simach. Mhm.
W momencie, gdy powstał ten artykuł na stronie Donalda, to ogłoszenie wciąż było aktywne. Z innych zdjęć wywnioskować można, podobno, że owe mieszkanie znajduje się w katowickiej superjednostce.
Jednym z największych bloków mieszkalnych w Polsce mhm. przy Alei Wojciecha Korfantego.
Nie wiem, czy, yy, czy coś wam to mówi. Dawajcie znać, jak tam, co tam, jak tam, bo nie, mi nie do końca. Ale mamy tutaj zdjęcie, proszę, jest tapczan.
Ej, ale ta kanapa się chyba nie rozkłada.
I tak, kocham to, że jest rozkładana kanapa, ale nie możesz jej rozłożyć, bo jest tak ciasno, więc musisz spać na, na złożonej kanapie.
Bo jest tak ciasno. Ale słuchajcie, nie jest źle, bo widzę, że chyba w gratisie jest...
Zaraz to przejdziemy.
<laughs> Jest wiatraczek.
Jest wiatraczek. Taki, pokaż, pokaż wielkości, wielkość tego wiatraczka gdzieś.
Ale nie tylko wiatraczek. Tak.
Nie no, mniejszy jest, błagam cię, on się mieści na jednej spółce, no to nie jest normalny wiatraczek, gdzieś już przesadzasz.
A, na małej półce, tak naprawdę.
Wiatraczek i, i przedłużacz jeszcze.
Ale jest jeszcze przedłuża. Ale to nie wszystko, bo jest więcej gratisików.
I ile tych wieszaków jest? Raz, dwa, pięć wieszaków.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć wieszaków. Każdy inny.
Pięć wieszaków, mały wiatraczek i przedłużacz z trzema wejściami. No to jak dla mnie to jest nieźle.
To jest dobra oferta.
Rozkładany e, tapczan nie, nie rozkłada.
Który się nie rozkłada.
Mamy dużo półków tutaj, widzę.
I te wszystkie zdjęcia są takie same, a nie jest jedno inne.
Mamy światło. Mamy światło, słuchajcie, tak?
Jest światło w szafie. Ale spokojnie, myślę, że dla jakiejś pary z jednym dwoj- dwojgiem dziecka nawet i psem to byłoby okej.
Tak. Tutaj jak ci wiszą te rzeczy, to śpisz.
To śpisz w kurtkach własnych.
Ale to może być ciekawe, bo wiesz, jacyś bogaci ludzie tacy w jakichś filmach czy coś, to mają te łoża z takimi jakimiś baldachimami czy coś.
No.
To można samemu sobie zrobić taki baldachim i suk- suknię jakąś powiesić, ta suknia na twarzy będzie ci tak wisiała po prostu.
O Jezu, tak. <laughs>
No oczywiście hejtery jakieś, wiecie, rozwydrzone zaczęły wypisywać na tym Twitterze, że, że po prostu kurwa Chryste Panie, no jakieś szaleństwo po prostu.
Szaleństwo, no po prostu nie dadzą człowiekowi e, uczciwie zarobić po prostu pieniędzy na wynajmowaniu szaf.
Słuchaj, mało tego, bojówkowa, lewicowa Gazeta Wyborcza skontaktowała się z autorem ogłoszenia, podając się za osobę zainteresowaną wynajmem.
No. Oszuści.
Oszuści, oczywiście, zobacz, tacy podstępni nawet nie ukrywają tego.
Oszuści, po prostu oszuści. Tak.
Mężczyzna potwierdził, że w pokoju nie ma okna, jednak zamontowano wentylator.
Który ma zapewnić cyrkulację powietrza. Poinformował również, że pomieszczenie ma około pięciu metrów kwadratowych, a w mieszkaniu mieszkają jeszcze dwie inne osoby.
Dla mnie to jest bardzo dobra oferta.
Ja absolutnie nie jestem zaskoczony i taką sytuacją, e, moi drodzy, i myślę, że tym bardziej pan Patryk tutaj, ponieważ dobrych, co, osiem lat temu ja miałem okazję chyba raz dosłownie albo dwa razy być w mieszkaniu, nazwijmy to mieszkaniem, gdzie zamieszkiwał ten człowiek jako kawaler, rozumiecie?
Tak naprawdę.
Bardziej przypominającym no chlew taki trochę, nie, nie, zaniedbany chlew bym powiedział, to okazało się, że on mieszkał z dwoma współlokatorami i jeden z nich mieszkał w szafie.
Tak. Mieszkał w szafie, tak, naprawdę. I miał pokój w szafie.
Więc jakby
I miał taką antresolę na górze, że jakby wchodził po drabinie i tam spał.
więc jakby Warszawa już lata temu, Katowice, Katowice musicie szybciej nadrobić, nie?
Wyznaczała trendy. Mhm.
Okej? Sorry.
To jest ten moment, moi drodzy, w którym musimy poruszyć kwestię pani Sanah i tego, jak bardzo problematyczną jest artystką.
This is the moment. Masz na myśli królową kabanosów?
Patrz. Tak, przenosimy się dlatego na bloga illuminaci w muzyce kropka wordpress kropka com. Zobacz to, co zakryte, reklamuje się ten um, blog.
No, brzmi nieźle.
I jest po prostu we wprowadzeniu, żebyśmy wszyscy wiedzieli,
Jest to blog poświęcony analizie muzycznej pod kątem symboliki i przekazów iluminatów w przemyśle muzycznym. Szczególną, ważną rolę w naszym życiu odkrywa, mm. odgrywa muzyka. Jest ona jednym z najmocniejszych bodźców, jakie odczuwamy.
zdecydowanie większym bodźcem niż obraz kinowy. Tutaj osoba ten, jest nawet tutaj piosenka umieszczona Madonny Illuminati.
Pani Madana.
Tak.
No ale to jest oczywiste, to jest wiadomo, przecież już dawno temu mówiliśmy o tym, że w piekle diabły śpiewają piosenkę Rihanny, tak?
Tak, tak, tak.
To wszystko to są ci iluminaci.
Hmm. Są tutaj jasne dowody na to, że Sanah po prostu jest iluminatką i są one przedstawione za pomocą screenów.
Trzeba po prostu to pokazać światu. To jest nasz obowiązek.
Tak, to jest nasz obowiązek jako rzetelnych Niezależnych dziennikarzy, żeby po prostu informować o tym świat.
Słuchajcie.
E, zaczynamy od piosenki Sanah Królowa Dram.
Przecież i tak czaru mi braka, na drugie mam królowa dram.
Gdzie Sanah, tutaj zobacz w kółeczku, to jest znak szatana. To jest po prostu znak szatana, który się pojawia e, w teledysku.
To jest... Ja po prostu muszę wspomnieć tutaj, że tu jest książka Kuriozum z pamiętniczka królowych dram.
No.
I tutaj nie ma żadnego znaku szatana na tej okładce.
To prawda.
Nie ma żadnego znaku szatana, tak? Więc jak widać, można e, jednak być po dobrej stronie. Prawda?
Tak.
Królową dram.
Następna rzecz, następny dowód jasny. Post z Instagrama pani Sanah Music, gdzie ona po prostu tutaj ma takie fioletowe rękawiczki i jedno o tak oko ma i tutaj ma też, to jest taki drugi dowód w tym temacie, Sanah Idź Official Video i tutaj też ma na oku jakiś, jakiś zakrętkę czy coś.
Mhm, mhm. Tak. Aha, aha. Mhm, mhm. Coś na oku sobie przykłada. Tak.
No i to jest jasny też znak, tutaj masz wyjaśniony, że to jest ten właśnie znak e, Illuminati.
Oko.
Oko.
To jest oko.
E, tak, zwłaszcza że Sanah ma piosenkę Oczy.
Ach, te twoje oczy.
I to jest piosenka, która po prostu nawiązuje w warstw- warstwie estetyczno-wizualnej po prostu do tego słynnego znaka Illuminati.
Mhm, mhm. No trudno, żeby nie nawiązywało, bo tam jest o, tam są oczy, no to...
Tak, tak, tak. Następna rzecz, następny post pani Sanah. Napisała w opisie: w kąciku, w lampeczkach, pomyślę, pomarzę.
Coś tam, coś tam szatanistką jestem.
Tutaj w rogu pani oko.
No.
Widzisz oko?
Znowu oko, znowu oko.
Tutaj na górze doklejone oko tak samo.
Oko.
Tak?
Oko.
Znaczy dla mnie to jest po prostu jasne, że jest po prostu z nią coś niedobrze, ale to cały czas nie jesteśmy przy końcu, ponieważ w official video do piosenki Melodia
Mhm, zaczynamy. Mhm.
Pociesza mnie tylko melodia.
pani Sanah ma skrzydło anioła. Ma skrzydło anioła i tu jest...
Pamiętajmy, że szatan też był aniołem.
Tak, upadłem co prawda, ale był. I tu jest żółty napis, że skrzydło anioła równa się nawiazanie, o kogo chodzi. Dla mnie to jest jasne.
Wszystko jest oczywiste.
Następnie melodia, inny screen z teledysku tutaj z takimi e, kwiatami, które przykrywają oczy pani iluminatki. I jest tutaj e, wyjaśnione na żółtych napisach: zakryte oczy kwiatami slash zaślepienie naprawdę, gdzie upadły, obdarowuje atencją.
Warto podkreślić tutaj jeszcze raz, że te napisy są żółte, a wszyscy wiemy, co to oznacza.
Tak, podkreśliłem już to.
Ale to musi wybrzmieć.
Wybrzmieć, dobrze. No jest jeszcze taka piosenka Nosory pani Sanah. I
Te wspomnienia w mojej głowie nie przestają
Tutaj jest z kolei zwrócona uwaga na warstwę tekstową, tak.
Liryczną.
Był taki czas, że zabolało raz.
Ty zniknąłeś, gdy się stało jasno.
Słuchałam łez, nie obeszło się bez. I tutaj jest teraz e, pogrubione. Czułam, jak dookoła gwiazdy gasną.
Czułam, jak dokoła gwiazdy gasną.
No, to też świadczy o tym, że coś jest na rzeczy.
Mm.
E, no i jeszcze jest inny cytat z pani Sanah.
Ewidentnie. No.
I wołają mnie,
I wołają mnie.
mówią, że ja nigdy, nigdy nic nie będę znaczyć.
Nigdy nic nie będę znaczyć.
Nigdy nic nie będę znaczyć. Czyli, i tutaj jest tłumaczenie, czyli jest niczym, kompletnie oddana i poddana ich woli.
Tak, tak, tak. Ich wiadomo, bo wołają ją, tak?
Yy, tak, przechodzimy teraz do piosenki No Sorry.
No sorry.
Jest, yy, jak to się nazywa, kula dyskotekowa i na kuli dyskotekowej odbija się światło.
Tak, tak.
Wy pomyślicie, o, światło się odbija na kuli dyskotekowej, a to jest ha-ha!
Nie, nie.
Świecąca gwiazda, gwiazda jutrzenki, bijący blask światła, oświecenie Lucypera.
I jest też klasyczne jedno oko na dole tutaj odkryte.
Aha. No znowu, znowu.
Tak, tak, tak.
Znowu oko.
Dalej w tym teledysku, bo ten teledysk to już jest grube przegięcie.
No.
Taniec w blasku światła Lucypera, kompletna uległość i granie jak zagra.
I tutaj jest też taniec przy tej um, kuli.
No przy tej kuli, no przy tej kuli, która jest opętana ewidentnie, no.
Tutaj się kończą dowody. E, ale
Ale jest ich tak dużo, że nie można po prostu tego tak zostawić.
znaczy dla mnie to jest po prostu to jest tak, trzeba ją po prostu
To jest sprawa dla prokuratury, ja myślę. Albo jakiegoś egzorcysty po prostu od razu.
egzorcyzm.
Myślę, że...
Egzorcyzmy Sanah.
Co?
Musimy powziąć coś i po prostu, tak, po prostu przekaz szatański się znajduje.
Czego te dzieci słuchają? Czego te dzieci słuchają?
Mamy jasne dowody na stronie internetowej zawarte i są napisy żółte też.
Tak.
Także według mnie sprawa jest mega poważna i nie chciałbym, żeby po prostu komukolwiek umknęła, także róbcie hałas, dawajcie ludziom znać, ostrzegajcie ich, chrońcie dzieciątka przed tym złem po prostu, czystym złem.
Mhm. Złem. Po prostu złem. Przenosimy się na R M F dwadzieścia cztery i dowiadujemy się o dziwnej sytuacji, która wydarzyła się na ulicach Wolsztyna. Wolsztyn, jesteście z nami!
Wolsztyn? Jesteście z nami?
Uuu! Mianowicie, zaniepokojony kierowca poinformował około północy policjantów, iż Suzuki Swift
Około północy, to tyle z nocy było, no.
jechało wężykiem bez włączonych świateł. Czyli w środku nocy samochód jedzie ulicą wężykiem, tak, bez włączonych świateł.
Po ciemku. To mógł jecha- mogła jechać Beata Kozidrak do Jerzego Stuhra albo Jerzy Stuhr do Beaty Kozidrak.
Odwrotnie. Wiem, wiem, też o tym pomyślałem, ale, ale no właśnie nie, bo to było w Olsztynie, ich tam nie było.
No. A ich tam nie ma.
Mm, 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 mm.
No.
Słuchajcie, ale policjanci zajęli się sprawą.
No raczej.
Za kierownicą zobaczyli kobietę ubraną w habit i z kornetem na głowie.
To jest ta czapka zakonnic.
Okej. Trochę brzmi jak te lody. Kor- Coś takiego, no.
Cornetto było coś takiego. Chyba je lubiłem nawet, nie pamiętam już.
Zachowanie domniemanej zakonnicy wskazywało, że jest pod wpływem alkoholu.
Pod wpływem alkoholu? W Polsce?
Niemożliwe.
Nie.
Pięćdziesięciosiedmiolatka na komisariacie została przebadana alkomatem. Urządzenie wykazało jeden przecinek sześćdziesiąt sześć promila w organizmie.
To dużo?
No, całkiem.
No myślicie sobie, no co no, o co chodzi, nie? Ona ma dobre wyjaśnienie tej sytuacji.
Dajesz.
W trakcie rozmowy kobieta wyjaśniła, że nie jest zakonnicą.
No.
Mm-mm.
Ubrała się w strój zakonny, ponieważ chciała pojechać do wnuka,
<laughs> W środku nocy.
W środku nocy, pijana.
Pijana w stroju zakonnicy.
który za kilka miesięcy ma przystąpić do pierwszej komunii.
To jest zatroskana babcia.
<laughs>
Chciała w ten sposób oswoić go z otoczką towarzyszącą przygotowaniom i samej uroczystości, poinformował rzecznik wolsztyńskiej policji Wojciech Adamczyk.
I, i babcia skarb.
Bo to jest wspaniała kobieta po prostu.
Zobaczcie, już miesiące przed myśl, już się martwiła, jak ten wnuczek sobie poradzi.
Już się martwiła po prostu.
Ja myślę, wiesz co? Ja myślę, że ona po prostu z nerwów wzięła jakąś może herbatkę z prądem czy coś.
Nie. Golnęła sobie tam przecież. No przecież nie można mieć pretensji do kobiety. No przecież ona się martwiła o dzieciątko, które już będzie za chwilę komunistą.
Dokładnie. Dokładnie. Ona nie chciała robić... Uwielbiam, jak powtarzasz słowo dzieciątko.
Dlaczego?
Bo jest po prostu dzieciątko, dzieciątka.
No dzieciątko to są nasze dzieciątka, no.
Słuchaj, i ona, ja myślę, że ona nie chciała robić zamieszania nie, i dlatego wyłączyła te światła, żeby nie...
No tak, no nie będzie zwracała na siebie uwagi, to jest skromna kobieta.
Tu nie chodzi o nią.
Tak.
Na razie nie wiadomo, w jakich okolicznościach kobieta planuje celebrować uroczy- <laughs> uroczystość pierwszej komunii wnuka. Pewne jest, że za jazdę pod wpływem alkoholu grozi jej dwuletnie więzienie.
To jest skandal.
To jest skandal, obrzydlistwo to jest. To jest chore.
To jest zamach na wiarę przede wszystkim.
No, ja myślę, że gdyby ona była na przykład wyznawczynią jakiegoś Allaha, to by nie było problemu.
Tak.
Tak? Gdyby się przebrała za jakiegoś Mahometa, to by wszyscy byli super, nie?
Tak, tak, tak. Tak.
Ale że tutaj coś ma to wspólnego z naszą polską, jedyną religią, to oczywiście rzucą się te, te hieny podstępne, tak? Tak?
Ten U B. ZOMO.
To stoi, tak, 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 to oni.
Mhm. To by było na tyle, moi drodzy, w dzisiejszym cokolwiek. E, newsy były wstrząsające moim zdaniem, oburzające, podnoszące ciśnienie.
Po... Ja myślę, że pozostawimy was po prostu takich wstrząśniętych. E, musicie dojść do siebie, no.
Mhm. Dajcie znać w komentarzach, co uważacie.
Wierzymy w was.
Oczywiście ostrzegajcie ludzi e, przed Sanah przede wszystkim.
Przed wszystkim.
E, I no trzymajcie się i bądźcie zdrowi.
Będzie dobrze.
Pa!